Radio Katowice.
Śląskie Targi Książki to jest takie niezwykłe miejsce, gdzie zawsze człowieka coś może zaskoczyć. I do mnie przed chwilą przyszła piękna młoda kobieta w długiej czerwonej sukni, Aleksandra Łogusz, a pod pachą przyniosła też piękną, choć inaczej piękną książkę, właściwie album Silesia z lotu ptaka. Pani Olu, to jest album, który pokazuje urodę naszego regionu.
Dokładnie tak. Chcieliśmy tym albumem przełamać mnóstwo stereotypów, jakie krążą o Śląsku, pokazać jego piękno, pokazać jego różnorodność i właśnie po to stworzyliśmy album Silesia On Air. Przenieśliśmy się z Warszawy do Katowic, żeby pracować nad tym albumem wraz z Maciejem Margasem. I przez ostatnie pół roku lataliśmy helikopterami przy otwartych drzwiach, samolotami, dronami nad całym województwem.
No nie można mieć lęku wysokości, jak się pracuje nad takimi albumami.
Zdecydowanie nie, zdecydowanie nie.
No tak, ale początki były trudne, bo kiedy wymyśliliście, żeby pokazywać różne regiony Polski z lotu ptaka, to okazało się, że Polska podobno nie ma takiego potencjału, się dowiedzieliście.
Tak, to prawda. Kiedy chcieliśmy wydać nasz pierwszy album Warsaw On Air, poszliśmy na warszawskie Targi Książki i chcieliśmy znaleźć jakiegoś wydawcę. Mieliśmy wtedy prototyp albumu, szukaliśmy kogoś zainteresowanego i wtedy usłyszeliśmy, że tylko książki historyczne mają potencjał, że te współczesne nie. No my swoimi albumami udowodniliśmy, że to nie jest prawda.
No a jak to było, kiedy ten pierwszy album jednak już wydaliście i nikt go nie chciał, a wy zrobiliście spotkanie i okazało się jednak, że zainteresowanie jest, delikatnie mówiąc, spore.
Tak, no my specjalizujemy się wraz z Maciejem w takich nietypowych ujęciach. Szukamy miejsc, których wcześniej nikt nie sfotografował i też z lotu ptaka nie jest łatwo zrobić zdjęcia, czy za dnia, a zwłaszcza nocą, kiedy lecimy w trzęsącym się helikopterze i nie mamy statywu. W związku z czym no, takiej fotografii jak my nikt nie robi. Też bardzo trudno jest trafić w odpowiednie warunki pogodowe i tak naprawdę trzeba absolutnie całe swoje życie podporządkować wtedy projektowi. W związku z tym, że zrobiliśmy spektakularne ujęcia, one dosyć szybko zyskały rzeszę odbiorców, ludzi, którzy nas śledzą na Facebooku, na YouTubie.
No i okazało się wtedy, że nagle wszyscy chcą jednak te albumy mieć.
Dokładnie tak. I z pomocą internautów na crowdfundingu zbieraliśmy wtedy fundusze, żeby wydać ten album. Udało się to właśnie dzięki ludziom, którzy nas śledzą.
No i teraz przenosimy się na Śląsk, czyli do tego albumu. Zajrzyjmy do niego, pani Olu, bo ja bardzo chciałabym, żebyśmy znaleźli tutaj Katowice, okolice Ligonia i katedry, bo wiem, że jest takie zdjęcie, prawda?
Ach, oczywiście. To są moje ulubione regiony Katowic, ponieważ ja mieszkałam 50 metrów od Radia Katowice studiowałam dziennikarstwo.
Tu chyba, o, tu, tak? No to szukamy. Tu jest katedra. Gdzie jest Radio Katowice?
Tak, idziemy tutaj prosto, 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 tu skręcamy w ulicę Ligonia i jest, jest.
O, Dominiko, widzę cię z góry, tylko że ty jesteś w środku.
<laughs> Dokładnie.
Widzę.
<laughs> Radio Katowice bardzo mi się zawsze miło kojarzyło.
A pani babcia tu mieszkała.
Dokładnie tak, 50 metrów dalej.
Co panią zaskoczyło w czasie robienia zdjęć Śląska z góry? Czy któreś zdjęcie chciałaby pani jeszcze nam pokazać?
To, co ja chciałam tym albumem przekazać Ślązakom, ale też całemu światu, jest to, jak bardzo Śląsk, Katowice, ale też Rybnik i wszystkie inne miasta, tak, oczywiście, Zagłębie również jest, jak bardzo jest to zielony region.
I Zagłębie tu jest, chciałabym zaznaczyć.
To jest coś, co się nam, Polakom, nie kojarzy ze Śląskiem, a naprawdę ilość zieleni, jaka jest w tym regionie, jest w ścisłych centrach miast, jest niesamowita.
A znajdzie pani tu Bielsko, które panią też zachwyciło, bo chce pani nam zdradzić jedną tajemnicę tutaj dotyczącą zdjęcia z Bielska.
Oczywiście, oczywiście, tak.
My kartkujemy, to momencik trwa, ale gdzie...
Kartkujemy. To jest zdjęcie, tak, to jest zdjęcie, z którego jestem szczególnie dumna, ponieważ urodziłam się w Bielsku i myślałam, że znam to miasto na wylot i że niczym mnie nie zaskoczy, a jednak ta perspektywa z lotu ptaka powoduje, że odkrywamy cały czas coś nowego, nawet w mieście, które świetnie znamy.
O, jest Bielsko, to jest centrum.
I właśnie oglądamy zdjęcie, w którym widać bardzo wyraźnie, że centrum miasta Bielska układa się w plan ryby. Można tu zobaczyć, prawda, płetwę, oko, ogonek, nawet niektórzy próbują odgadnąć, co to za konkretny gatunek ryby. Natomiast
Ja to widzę, drodzy Państwo. Państwo będą mogli to zobaczyć na stronie www.radio.katowice.pl, gdzie także nasze relacje wideo. I teraz właśnie Ryszard Stotko z internetowej redakcji dla Państwa filmuje to zdjęcie, gdzie można zobaczyć, że rzeczywiście centrum Bielska jest w kształcie ryby. Pani Olu, ten album będzie w formie wystawy. Już od poniedziałku będzie go mógł każdy obejrzeć w Katowicach.
tak, zapraszamy serdecznie na wystawę i oficjalną premierę albumu Silesia On Air o 18:30 do Biblioteki Śląskiej.
W poniedziałek.
Poniedziałek, później wystawa będzie podróżowała. Mam zamiar pokazać ją w różnych miejscach Śląska, więc proszę śledzić. Będziemy informować, gdzie i kiedy będzie można ją zobaczyć.
Proszę śledzić, a ja teraz się pogapię i będę szukać zdjęć z Zagłębia, gdzie mieszkam. Może znajdę też swój kawałek podłogi.
Radio Katowice.